Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony Adrian Hoffman. Dzisiaj przygotowałem dla Was trening na kuloodporny brzuch, tak? Czyli nie będzie to trening, gdzie wyrzeźbimy sobie jakieś takie zwykłe mięśnie plażowe, ale będą silne, twarde, mocne mięśnie, przede wszystkim takie mięśnie, które będą pracowały efektywnie i będą chroniły nasze narządy wewnętrzne, tak? Tytanowy brzuch, efektywnie pracujący. Jeśli opanowaliście już ćwiczenia podstawowe na core, to to można powiedzieć będzie wersja już dla co najmniej osób zaawansowanych. Te ćwiczenia na pewno powinniście wpleść do waszego treningu brzucha albo gdzieś pomiędzy wasze, wasze treningi. Także zapraszam Was do oglądania. Pierwsze ćwiczenie, bardzo specyficzne, może mało osób z Was je znać, ale jest bardzo dobre, jeśli chodzi o ochronę kręgosłupa i o naukę oddychania prawidłową z ujęciem napięci, brzu-, napięcia brzucha. Kładę ręce przy ścianie. Aktywuję brzuch poprzez schowanie żeber i dociśnięcie lędźwi do ziemi. Hop! Brzuch jest spięty. Odpycham się delikatnie od ściany, trzymając cały czas napięty brzuch. Oddycham, lędźwia dociśnięte. Tutaj nie ma żadnej, żadnego miejsca przestrzeni. I unoszę jedną nogę, raz drugą do góry. Płynnie oddychając. Cały czas napieram rękoma na ścianę, lędźwia dociskam do ziemi i oddycham. Wykonuję łącznie od ośmiu do dziesięciu powtórzeń na stronę, a zobaczycie, że brzuch naprawdę bardzo mocno pracuje przy tym ćwiczeniu. Drugie ćwiczenie, które zarówno wzmocni waszą tylnią taśmę mięśni tułowia, jak i mięśnie pośladkowe i mięśnie dwugłowe, jest, będzie unoszenie bioder z podniesieniem później balansem jednonóż na piłce. Czyli robię tak samo, ręce kładę na ziemi, robię wdech, wydech i dociskam lędźwia, mocno aktywuję brzuch do pracy, unoszę bioderka, trzymam je na piłce, trzymam balans i teraz unoszę, uginam kolana, unosząc biodra w górę. Wracam do pozycji, trzymam cały czas mocno tyłek spięty, brzuch aktywny. Unoszę jedną nogę do góry, trzymam cztery pięć sekund, trzy, dwa, jeden. Zmieniam nogi, znowu trzymam cały czas tułów aktywny. cztery, trzy, dwa, jeden. Trzymam pozycję, tyłek spięty i uginam znowu kolana. I wracam. I znowu balans. cztery, trzy, dwa, jeden i druga noga. Pamiętajcie, oddychamy, trzymamy cały czas brzuch spięty, nie trzymamy tego na kręgosłupie, tyłek, dwugłowe mięśnie pracują, brzuch aktywny.
Tego ćwiczenia od sześciu do dziesięciu powtórzeń na stronę, a będziecie wykończeni. Dobra. Trzecie ćwiczenie, które mało osób z Was może znać, a jest kapitalne i naprawdę poczujecie, jak brzuch e, płonie przy tym ćwiczeniu. E, jest to naprawdę jedno z najlepszych ćwiczeń moim zdaniem właśnie na mięśnie głębokie tułowia i mięśnie brzucha. Kładę przedramiona na piłce. Tu robię znowu wdech, wydech i przechodzę do deski na piłce. Wykonuję małe, powolne kółka w jedną stronę. Od czterech do sześciu. Trzymając cały czas deskę, nie ruszając tułowiem. I potem od czterech do sześciu na drugą stronę. To jest jedna seria. Im robicie wolniej, im robicie większe kółka, tym jest ciężej, tak? Zacznijcie od małych kółek i stopniowo z czasem przechodźcie do coraz większych. Ostatnie ćwiczenie w naszym treningu na kuloodporny brzuch jest trzymanie wyciągu bądź taśmy superband i równoczesne wyciskanie go i wracanie przed siebie. Jest to świetne ćwiczenie, które pozwala nam trenować w płaszczyźnie rotacyjnej, przeciwdziałać właśnie rotacji, odpychaniu. Bardzo dobre do wszystkich sportów kontaktowych, drużynowych, ale też kapitalne, jeśli chodzi o kształtowanie mięśni brzucha, skośnych i wszystkich głębokich. Stajemy sobie przy wyciągu albo przy taśmie powerband. Łapię, wyciąg, ściągam łopatki, stoję, trzymam, tak? Brzuch mocno spięty, mocno pośladki spięte, powinien się czuć, jak pracuje właśnie tutaj ta wewnętrzna część mięśni brzucha. I teraz wykonujemy wyciskanie. I płynnie oddychamy. Od ośmiu do dwunastu powtórzeń na stronę i odpoczywamy. Każde z tych ćwiczeń e, możecie sobie wykonywać od dwóch do trzech razy w tygodniu, e, w dwóch, trzech seriach. Zakres powtórzeń Wam podałem. Może to być na koniec treningu albo w osobnej jednostce treningu brzucha. Poróbcie przez osiem tygodni te ćwiczenia, a zobaczcie, jak zmieni się Wasz brzuch, jak Wasze w ogóle ciało się zmieni. Możecie zobaczyć, że pojawiły się mięśnie, których nigdy wcześniej nie mieliście.